Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób oczyścić rury z zewnętrznego nalotu po lutowaniu miękkim, twardym, czy też po prostu z zabrudzenia, jakie samodzielnie nachodzi na zewnętrzną część rur miedzianych, a także ewentualnego nalotu, który z czasem będzie na rurze się odkładał. Jak oczyścić? Już mówię. Żeby uzyskać efekt takiej czystej miedzi, tego typu mniej więcej, zastosować powinniśmy czyściwo zewnętrzne, włókninę do czyszczenia, którą możemy kupić niemal w każdym markecie, producent Lux Tools na przykład, czy wielu innych. To jest taka włóknina, którą oczyszczamy zewnętrzną część, czy to właśnie miedzi, czy też drewna. Sami zobaczcie mniej więcej, jak to wygląda. Nie musimy używać do tego żadnych rękawiczek, chociaż oczywiście można w rękawicach wykonać tą czynność. Nie czyścimy garnków i innych ewentualnych powierzchni szklanych tą włókniną. Tą włókniną czyścimy różne powierzchnie takie bardziej techniczne, czyli właśnie metalowe, jakieś żyrandole miedziane, tak jak zresztą widzicie tutaj różnego rodzaju tego typu powierzchnie. I tak samo rury, złączki. Tak więc mając rurę swoje na przykład na ścianach i one na przykład wyglądają tak niezbyt ładnie, takie oczerniałe, brudne i tak dalej, co możecie z tym zrobić? Właśnie skorzystać z takiej włókniny. No, jest niedrogie, możecie sobie to kupić. Tak to wygląda. Jest kilka, chyba 8 takich wałeczków w środku, zobaczcie. I bierzecie sobie jakąś rurę i ją po prostu sobie oczyszczacie. Albo w ten sposób, albo jeżeli macie możliwość, to w ten sposób dookoła chwytacie i poruszacie sobie jakoś tak. Delikatnie można poruszać. I rura wygląda niemal jak nowa. Nie widać jakichś rys, nie widać jakichś problemów. Zobaczcie, w ten sposób. A przy okazji polerujemy ją, więc ona wygląda po chwili tak. Czyli kompletnie różni się od tej na przykład tutaj. Żebyście mogli zaobserwować teraz skutek na przykład tutaj, to możecie tą włókninę sobie chwycić i zobaczcie. I sami zaraz zresztą zobaczycie. Trzeba po prostu chwilę poruszać. Naprawdę bardzo fajnie tą zewnętrzną powierzchnię rury oczyszcza. Jeżeli są jakieś mikroryski, tak samo. Sami zobaczcie, jak to będzie zaraz wyglądać. I porównajcie sobie, jak było wcześniej po lewej stronie na przykład, czyli tutaj, a jak jest teraz. Sami widzicie, czysto, ładnie, przyjemnie. To samo ze złączkami możemy robić, zobaczcie.
Po spawaniu, zaraz po na przykład instalacji centralnego ogrzewania, bierzemy sobie taką włókninę i możemy oczyścić. Najczęściej firmy montujące tego typu włókniny mają i oczyszczają po sobie wszystkie złącza, chociaż pewnie nie wszystkie. I w ten sposób, zobaczcie, wszystko sobie wypolerujemy. Tak samo zbędną warstwę tutaj lutu też przy okazji ściągniemy za pomocą właśnie takiej włókniny. Zobaczcie. Bo tutaj na zewnątrz ten lut jest niepotrzebny. Zlutowane miejsce jest tutaj w środku. I jak sami widzicie, wszystko jest czyste i ładne. Tak to wygląda mniej więcej. Jeżeli zaś mielibyśmy jakieś większe zabrudzenia rury, czyli nie takie czysto po spawaniu, które bardzo łatwo usuniemy za pomocą właśnie takiej włókniny, tylko przykładowo mamy tak rurę zabrudzoną, no nie wiem, no po prostu mamy gdzieś instalację miedzianą, ale wygląda to ohydnie, są tutaj różne większe zabrudzenia, to taką włókniną nie warto teraz działać, ponieważ sporo jej zedrzemy, tak jak tutaj widzicie, ona się zdziera, a niewielki efekt uzyskamy. Lepiej w tym wypadku skorzystać z jakiejś, o przepraszam, z jakiegoś tam papieru ściernego tego typu, troszeczkę większej gradacji, dzięki czemu zdejmiemy tą górną warstwę tego brudu. Zobaczcie, bierzemy sobie na przykład tą rurę, zobaczcie, jak to wygląda. Chwytamy sobie i kręcimy. No jeżeli oczywiście mamy taką możliwość, jak nie, no to przyciągamy w prawo, lewo. Chodzi o to, żeby wszystkie brudne, jakieś takie większe zabrudzenia, żeby je po prostu zdrachać. Zobaczcie, można też tak oczywiście. I zobaczcie, jak to wygląda. Od razu znacznie, znacznie lepiej. Tutaj nadmiar cyny, jeżeli jest, możemy go też jeszcze bardziej zdrachać, ewentualnie podgrzać delikatnie i go po prostu oderwać. Ale lepiej nic nie podgrzewać.
Tylko po prostu zdrachać. I sami widzicie, jak to już teraz się prezentuje znacznie lepiej w porównaniu do tutaj już mocno widać, że ta rurka już ileś lat była używana gdzieś w instalacji i osad już tutaj osiadł razem z brudem. Miedź też oczywiście zmienia swój kolor z czasem, w związku z czym nie ma się co dziwić, że będzie bardziej taka brązowawa z czasem, a jeszcze po większej ilości lat taka bardziej zielonawa, taki nalot będzie nachodził. Taka jest właściwość po prostu miedzi. Ok, zobaczcie sobie jeszcze raz tutaj. Oczyśćmy. I rura jak nowa. Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że wygląda to znacznie lepiej. Inne możliwości oczyszczenia, jeżeli nie mamy na przykład takiego bardzo fajnego, giętkiego papieru z Boscha, fajne są takie, polecam sobie kupić. To jest opcja, o, tak wygląda opakowanie, jeżeli kogoś by to interesowało. Można na mokro czyścić, do metalu, drewna, fajna sprawa. Inna opcja to oczywiście można skorzystać z innego papieru ściernego, jeżeli jakikolwiek w mieszkaniu mamy. O, tutaj mamy na przykład 500 w ten sposób i 500 też można fajnie wyczyścić. Mniejsza gradacja oczywiście będzie może nawet i lepsza, ale chodzi o to, żeby zbytnio nie naruszyć zewnętrznej warstwy, tak żeby delikatnie, spokojnie. I zobaczcie, te miejsca tu łączeń można fajnie wyczyścić. Spójrzcie z bliska. Zobaczcie, od razu schodzi nam ten taki stary nalot po paście i po lutowaniu, który tu jest niepotrzebny, bo miejsce lutowania jest tutaj w środku. Zobaczcie. Od razu będzie to lepiej się prezentować. Tak więc papierem ściernym też możecie sobie oczyścić złączki. Zobaczcie. Od razu wychodzi miedź. Inny sposób jeszcze są takie kostki, pewnie kojarzycie, do szlifowania. Takie kostki ścierne. Nimi też można zrobić, one są trochę twardsze. Na przykład tu też mam z Boscha. Wykończeniowa są o większej gradacji też. Mniej drobnej, że tak powiem. No i zobaczcie, wystarczy przejechać i od razu mamy błysk. Zobaczcie tutaj na przykład. Palcem nie wyczyścimy, ale przejedziemy, zedrzemy drobną warstwę i od razu mamy jak nowe. Takie kostki są też bardzo wygodne, bo za pomocą tutaj tych zakończeń można fajnie oczyścić właśnie te miejsca tutaj, albo takie jakieś wgłębienia w różnego rodzaju złączkach. Zobaczcie, tutaj na przykład. Bierzemy sobie i ciach, ciach, ciach. I po chwili będziemy mieli tutaj, zobaczcie, niemal perfekcyjną. O, tak to wygląda. Najczęściej druga strona jest bardziej ścierna. No i sami widzicie, jak wygląda efekt. Tak było, a tak jest. Oczywiście można tu jeszcze bardziej zetrzeć. Zobaczcie. Ta strona, a ta strona. Chyba jest bez porównania. Tak więc, jak nie macie większych jakichś zabrudzeń, to spokojnie stosujecie sobie do rurek tego typu po prostu włókninę. Dobra, ostatnia jeszcze tutaj rurka, taka, która ma już naprawdę spory osad, długo była używana w pewnym miejscu i ją też sobie ekspresem oczyścimy. Bierzemy sobie kostkę, sprawdzamy, jak będzie kostką. Czysto. Bierzemy papier ścierny. Też się da, ale trochę dłużej nam to zajmie. I najlepsza do tego właśnie taka boszowska, zobaczcie. Chwytamy od razu i od razu mamy całą rurę oczyszczoną. Tak więc taka się chyba nadaje najlepiej. <clears throat> A na sam koniec włóknina, żeby wypolerować. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.